Mszą świętą w intencji ojczyzny w Bazylice Archikatedralnej rozpoczęto szczecińskie uroczystości patriotyczne z okazji dwieście siedemnastej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Że takie istnieją nasze narodowe wady, ale otrzymaliśmy niesamowite dziedzictwo. Możemy nim służyć, nie tylko siebie, każdy siebie ubogacać, czerpiąc z tego dziedzictwa, ale możemy służyć innym ludom i narodom.
Uchwalona trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Konstytucja była ustawą regulującą ustrój prawny Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Powszechnie przyjmuje się, że Konstytucja trzeciego maja była pierwszą w Europie i drugą na świecie po Konstytucji amerykańskiej z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku. Likwidowała istniejące wady systemu, w szczególności znosząc jego zgubną instytucję liberum veto. Choć wkrótce, bo w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Polska utraciła niepodległość i przez sto dwadzieścia trzy lata była nieobecna na mapach świata, to Konstytucja trzeciego maja przypominała o walce o niepodległość i stała się ostatnią wolą i testamentem gasnącej ojczyzny i iskrą dla jej przyszłego wskrzeszenia. Pod pomnikiem Czynu Polaków licznie zebrani mieszkańcy miasta mogli zobaczyć wspaniałą uroczystość upamiętniającą to jedno z najważniejszych świąt narodowych. Wzięli w niej udział między innymi przedstawiciele władzy rządowej i samorządowej, parlamentarzyści województwa zachodniopomorskiego, reprezentanci służb mundurowych, Kościoła katolickiego, kombatanci oraz pionierzy miasta Szczecina. W muzycznej oprawie znakomitej orkiestry dwunastej Dywizji Zmechanizowanej w hołdzie twórcom Konstytucji i wszystkim walczącym o niepodległość ojczyzny złożono kwiaty pod pomnikiem Czynu Polaków. Owację Szczecinian zebrała grupa historyczna Koła Żołnierzy dwunastego Pułku Ułanów Podolskich. Po oficjalnych uroczystościach mieszkańcy regionu mogli uczestniczyć w festynie zorganizowanym w Teatrze Letnim i wypowiedzieć się, jakie znaczenie dla nich ma konstytucja, której rocznicę uchwalenia świętujemy.
Jest właściwie historią, którą należy popierać w dalszym ciągu. Według mojego zdania konstytucja jest jedna z najlepszych dosyć, zresztą najlepsza w Europie.
Myślę, że w tej chwili chyba już niewielkie niestety. Chociaż myślę, że ostatnio następuje pewien powrót do tradycji i te sprawy w wolnej Polsce są bardziej nagłaśniane i myślę, że, że to będzie zyskiwać na znaczeniu.
Atrakcyjnie zorganizowane święto niewątpliwie pomoże wzniecić w Polakach uczucia patriotyczne i poczucie dumy narodowej.